Tu jako grandfather Parish ze swoim wiekiem, bo rzeczywiście jest już dziadkiem. No i pamiętamy, że w tym zespole gra także grandma, czyli babcia. To po drafcie Larry Johnson w reklamach występował, udając starszą panią grającą w koszykówkę. 95-89. Larry Johnson. Niedobrze. Penny Hardaway. Często mówię o tych podaniach w poprzek strefy i na ogół kończą one niepowodzeniami. Penny Hardaway. A musi teraz zacząć grać. 95-92. Zawsze pod koniec kwarty tracą sporą przewagę gracze Szerszeni.
Bogues szuka Larry'ego Johnsona.
Krótko tym razem, pod kosz. I nie udało się.
Dobrze Avent z Grantem. Ostatnie 15 sekund. Spokojnie ustawić akcję.
Hardaway.
95-92.
Normalnie wiedziałby, co grać. Szukałby do końca O'Neala.
Ale za wysoko, za daleko od kosza.
A teraz pewnie będzie chciał sam zagrać. Zgubił piłkę. Avent. Jeszcze raz i dzięki temu trzypunktowe prowadzenie zespołu Szerszeni. Penny Hardaway. Może to nie jest jego najlepszy mecz, ale naprawdę gracz najwyższej klasy. 23 punkty do tej pory, chociaż sporo strat jak na niego, prowadzącego grę w końcu i rzucającego zawodnika. I za chwilę ostatnie 12 minut tego meczu.
'Cause you've got walk, talk, smile, charm, love, and plus you got a great big heart. So over and over, well, I'll be a fool for you. What more can I do?
I know you so well. I can tell by the sound of your voice if you're really in love with me. And you are. Yes, we are.
I love this game.
I ostatnie 12 minut. Charlotte Coliseum, 3 punkty przewagi zespołu Szerszeni nad liderem NBA Orlando Magic.
Robert Parish trzeci raz w tym samym miejscu przez O'Neala zablokowany.
Właściwie
Nawet nie zablokowany, przytrzymany.
złożony własną niemocą, tak można by to powiedzieć. Bezwzględna jest jednak młodość dla starszych graczy.
Na dwóch wysokich w tej chwili, Avent i O'Neal razem, rzadko takie ustawienie.
Bowie.
Ale w zespole Charlotte jest Parish, jest Larry Johnson. Trzeba jakoś zniwelować tę różnicę wzrostu.
No dość łatwo uwolnił się Shaquille O'Neal.
I po pierwszej nieudanej połowie, gdzie miał zaledwie 5 punktów, teraz już 21 zdobytego przez Shaqa. Curry bez błędu.
Kapitalny rzut. To już trzeci w tym meczu. 3 razy trafił Scott Burrell i po raz trzeci Dell Curry.
I 18 punktów Della Curry'ego.
3 razy także Hawkins.
Znowu niedozwolona obrona strefowa. Larry Johnson niepotrzebnie pomagał Bucksowi i będzie rzut wolny, oczywiście wykonywany przez Penny'ego Hardawaya. Już raz w takiej sytuacji wykorzystał. Nowe przepisy, zaostrzone przepisy dotyczące obrony strefowej są jednoznaczne. Gracz nie może do powyżej 3 sekund pomagać swoim partnerom. Musi grać przy swoim atakującym.
I słusznie, to jednak dla koszykówki strefa jest śmiercią, co widać czasami w naszej lidze. Shaquille O'Neal niecelnie i Burrell zbierał.
Burrell.
2-1 wzrostu, ale ogromnie skoczny. Box.
I cały atak przeprowadzony tą dwójką.
Ależ piękne rozegranie.
Zbierał Burrell, oddał do Boxa i potem otrzymał jeszcze podanie.
Przewinin Brian Shaw oglądany, a właściwie podręcznikowa akcja. Zbierający idzie jako czwarty, tak zwany trailer. Przy rozegraniu, przy przewadze 3-2 wchodzi jeszcze z tyłu i właśnie teraz piłka od Boxa była do Scotta Burrella. Jego rzuty osobiste. Wśród najlepiej rzucających w tym sezonie osobiste Edwards z New Jersey 95% na 42 wykonane, 40 celnych. Webb z Sacramento 51-48 i jest wśród najlepszych Dell Curry Charlotte 93% z 57 oddanych osobistych, 53 celne.
Spud Webb długo pozostawał ze 100% skutecznością. Dopiero w ostatnich spotkaniach miał 3 niecelne rzuty wolne.
Złe podanie Shaqa i Box.
Przewinił Bowie, ale wszystkie podania poprzek strefy padają łupem niskiego, ale szybkiego niewiarygodnie Boggsa. No, wychodził już właściwie tu. Tak. Fantastyczną orientację ma. Przewinienie Boła, nie Shawa.
A tutaj liderzy skuteczności z gry. Shaq O'Neal na drugim miejscu, ale ta pierwsza połowa może mu trochę zaszkodzić. W drugiej już jest dużo lepiej, 16 punktów.
Ale widać,
Najskuteczniejszym graczem Gatling z Golden.
tak, wysocy zawodnicy są najskuteczniejsi, po prostu większość akcji kończą spod kosza, stąd ten procent trafionych piłek jest znacznie wyższy.
W ostatnich meczach bardzo skuteczny Toni Kukoc. Skuteczny zarówno w liczbie punktów, jak i właśnie. A tu mamy dogrywkę w meczu Atlanta-San Antonio w normalnym czasie 108 do 108.
Także z tej nocy wynik. Penny Hardaway. Przy nim Scott Burrell. Hardaway do końca i znalazł Shaqa.
No, związał Shaquille O'Neal dwóch zawodników, rozpychając się do tyłu.
Ale związał też ich Hardaway.
Tak.
101 do 97. Burrell. Dell Curry na skrzydle. Larry Johnson tym razem na łuku. Boggs. Parish szybko pozbywa się piłki. Pokazuje Boggs, gdzie ma grać. Dell Curry. 2 sekundy do końca i nie trafił. Kontra zespołu Orlando. Hardaway na skrzydło.
No, nie wiadomo, czy podawał, tak.
To było podanie. To było podanie ponad kosz do wsadu dla Shaquille'a O'Neala, ale chyba było niezbyt dokładne i w rezultacie strata piłki w dość łatwej sytuacji. Dużo strat mają obydwa zespoły. 9 minut do końca. Grają inną koszykówkę. Ta obrona jest chyba na drugim planie, chociaż zespół Charlotte zrobił bardzo duże postępy właśnie w tym elemencie gry. Znowu niecelnie. Bezradny jest Robert Parish.
Jeszcze ponad 8 minut do końca meczu, a tu już taki wysoki wynik.
Boi się, to widać. Dell Curry zebrał Boggs kontra.
Box. Szybkie rozegranie po obwodzie. Proszę zwrócić uwagę, co to znaczy granie piłką. Dell Curry, Box. Dużo ruchu. Scott Burrell. Teraz Larry Johnson. Tam się znalazł Shaq. Zostawili Parrisha. Shaq poszedł wspomóc Larry'ego Johnsona. Znaczy przy obronie swojego partnera. Nie wykorzystał podania. Robert Parish. O, słaby jego występ, niestety. Szkoda. Mówię, że wielka legenda, ale legendy też się kiedyś kończą. Box, proszę zwrócić uwagę, kto za nim zdąży. Szczęśliwie tę piłkę złapał po odbiciu Robert Parish. Dell Curry za 3. I znowu jest. To już czwarty albo piąty celny rzut. Chyba czwarty. Dużo rzucają gracze Charlotte, ale łatwość rzeczywiście mają ogromną. I Burrell, i Hawkins, który do tej pory za 3 rzucał bezbłędnie, i Dell Curry. Na zmęczonych wyglądają w tym meczu gracze Orlando. Shaq ściął pod kosz. Pięknie. Bardzo ładny ruch po boisku środkowego zespołu Orlando. I nie zdąża za nim Robert Parish. Ale obcinał się umiejętnie, wchodząc pod kosz Shaquille O'Neal. To trochę żargon. Obcinał, to znaczy przyciskał obok.
Przyciskał się obok stojącego.
I pierwsze punkty Roberta Parrisha. Na szczęście, bo wyglądałoby to naprawdę źle, gdyby tyle minut grał.
Czy pierwsze w tej kwarcie, bo w sumie już ma 6. Dwa razy pamiętamy takie loby ponad O'Nealem i teraz również w ten sam sposób. 6 punktów Parrisha, niewiele. I już trener Allen Bristow daje mu odpocząć. Nie tylko Talk.
Atlanta 116-110
Jeszcze trwa dogrywka.
w trakcie dogrywki. Po normalnym meczu było 108-108.
O'Neal na razie 25 punktów, 13 zbiórek. Do tej swojej średniej blisko 30 punktów jeszcze brakuje.
Hornets cały czas zachowują przewagę paru punktów nad Orlando. Orlando gra trochę bez animuszu. Tym razem nie trafił Dell Curry. Hardaway zdeprymowany jest w tym meczu paroma swoimi zagraniami, a zwłaszcza chyba tym, co robi Muggsy Bogues. Piękne wejście pod kosz Royala. Tylko 4 punkty. 106-102.
Box, daleko od niego Hardaway. To go trochę zniechęca do obrony i udane wejście. Znów przewaga wzrasta do 6 punktów. Hardaway do Shaquille'a. Szybciej. Muszą grać szybciej.
Tak, przewinienie Della Currego.
Chciał protestować, ale przy zdecydowanej reakcji sędziego zdecydował się tylko na przyjazne poklepanie arbitra.
Sędzia wstrzymywał się z gwizdkiem, widać było wyraźnie, do momentu, kiedy piłka pewnie byłaby w posiadaniu zawodników Orlando, nie odgwizdałby, ale jednak była strata i piękne wejście.
Bowie. Bowie.
Już 16 punktów tego gracza.
6 minut do końca. 4 punkty przewagi Szerszeni. Znowu powtarza się sytuacja z poprzednich kwart, kiedy mając przewagę większej liczby punktów tracili w końcówce. A to rzecz chyba poważniejsza, musi być jakieś złamanie.
Kontuzjowany Nick Anderson.
Niedobrze. To jednak jest ich podstawowy gracz.
Szczególnie w ostatnich meczach bardzo skuteczny. Skuteczniejszy nawet od O'Neala.
Teraz dłużej. Dell Curry. Niesamowity.
Szósty celny rzut za 3 punkty. 6 razy za 3, w sumie 26 punktów już Della Currego.
Cała trójka znakomicie rzucających zawodników Charlotte za 3 punkty na boisku. Hardaway. Grant. No.
No, Wolf nieładnie się zachował. O, podskaczącego O'Neala podszedł. W gwarze bardziej piłkarskiej używa się określenia tak zwany stołeczek, podsadził go. Piąte przewinienie Wolfa. Będący zawodnik w powietrzu i nie miał prawa podchodzić. O, straszny błąd, nieporozumienie Bowiego z Grantem.
Niepotrzebnie biorą się za rozgrywanie. Jest od tego Hardaway. Coś dzisiaj jest w tym zespole Orlando. Po raz drugi pokazujemy w tegorocznych rozgrywkach i nie są to ich najlepsze mecze. W debiucie naszym telewizyjnym przeciwko Nowojorczykom, tym razem niecelnie Dell Curry, ale już 6 razy trafił.
Curry próbował.
I 7 punktów przewagi. 5 minut do zakończenia spotkania. Hardaway. Grant pod kosz do Royala. Trzecie przewinienie Larry'ego Johnsona.
Na minutę 20 do końca dogrywki.
I
4 punkty przewagi Atlanty.
Atlanta gra nie tylko o swoje zwycięstwo, ale wielki prestiż Lenny'ego Wilkensa. Ale o tym może powiemy, jak się mecz... Chociaż właściwie <laughs> dość zabawne. Wiemy, jak się ten mecz skończył, ale poczekajmy.
Ale poczekajmy, nie wszyscy wiedzą. Realizatorzy transmisji amerykańskiej pokazują na bieżąco. Przeżyjmy to razem z Amerykanami. Dwa razy celnie Donald Royal.
111-106. Boks prawie cały. Czas na boisku. Wolf. Dobrze znalazł Larry'ego Johnsona. Lobem, ale niecelnie. Shaquille O'Neal. Hardaway. Pokazuje Hardaway. Biegaj, biegaj Shaq, bo zaczyna się robić niedobrze. Mało czasu. Piękne wejście Royala. Dopiero teraz zaczął grać w czwartej kwarcie.
Dwie akcje z rzędu i 14 punktów Royala.
3 punkty już tylko.
Bardzo dobra czwarta kwarta.
Burrell. Dobre krycie teraz, dużo aktywniejsze. Larry Johnson, źle. Hardaway, dobre podanie do Bowiego, blokował Burrell.
Ależ
Mówiłem o tym, ma dynamit w nogach. Niesamowicie skoczny. Silny fizycznie. No i tu klasyczne zablokowanie. Proszę zwrócić uwagę. Ten sam musi wykonać dwutakt jak wchodząc, złapać jego rytm i wówczas jest szansa zablokowania. Royal do Hardawaya, Hardaway do Granta, Grant.
Royal do...
Już tylko mają punkt straty do Szerszeni. 3:40. Za moment będzie do zakończenia pojedynku. Łatwo stracili swoją przewagę gracze Charlotte. Dobre podanie, Burrell. Ach!
W takim momencie Scott Burrell.
Ależ mają łatwość rzucania. Chyba mnóstwo ćwiczą na treningach. Wszyscy, i Dell Curry, i Hawkins, i Burrell po raz czwarty rzucił w tym meczu za 3 punkty. Dwójka Burrell, Dell Curry 10 razy za 3, 30 punktów. Teraz Shaquille O'Neal. 114, 112, 3 minuty za moment do końca spotkania. Dobra, dobra obrona. Ciężko się uwolnić. Burrell. Nie, Hawkins. I celnie.
Ładnie do środka, z naskoku i 4 punkty przewagi. 116-112. Hardaway, przy nim Box. Musi uważać, żeby mu nie zabrał piłki. Royal miał szansę rzucania, oddał do Bowiego, ten trafia.
Za 3 punkty Anthony Bowie. I znowu punkt przewagi tylko Hornets.
Bardzo dobrze grają i Royal, i Bowie.
Zespół Charlotte nie lubi dogrywek w tym sezonie. Dwa razy mecze kończyły się dogrywkami, obie dogrywki przegrane.
Hawkins. Drugi raz, tym razem nie trafił.
Za wcześnie trochę Burrell wyskoczył. Zahaczył jeszcze o siatkę.
Za moment 2 minuty do końca. Punkt przewagi zespołu
Aj!
Szerszeni. Myślałem, że już będzie pierwsze prowadzenie od dłuższego czasu zespołu Orlando. Nie ma. W bardzo dogodnej sytuacji przestrzelił Royal. Box. Larry Johnson szukał miejsca. Box niesamowite w takiej sytuacji wejść pod kosz i nie dał się zablokować. Kapitalna gra tego zawodnika. Chciałem powiedzieć malucha, ale to przecież byłoby nieładne, deprecjonujące, a to naprawdę jest wielki gracz. Nie zaglądajmy już mu w tę ilość centymetrów. Pod koszem Shaquille O'Neal drugi raz w niezwykle dogodnej sytuacji. Pudłują, Box przedziera się sam. 118-115. Hawkins za 3 jest. Po raz trzeci, 3 razy rzucał, 3 razy bezbłędnie. W sumie tych rzutów oddali w tym meczu aż 14 celnych.
14.
Na 22 wielka radość. Charlotte Coliseum i jest z czego się cieszyć. Odskoczyli. Dwie podkoszowe, dogodne sytuacje rywali, które mogły dać im prowadzenie, a tymczasem zrobiło się w drugą stronę. 121-115, ale jak się nie trafia, to wtedy od razu trzeba liczyć, że przegrywa się spotkanie.
Pięknie Larry Johnson Granta odsunął.
Hardaway był pod koszem i nie zdążył zablokować. A tu ten rzut Hawkinsa. Przy takim dniu w rzutach za 3 punkty trudno jest przegrać. Ale jeszcze jest sporo czasu do zakończenia. Oto na pewno bohater tego meczu, Muggsy Bogues. Trzeba dużej odwagi trenerskiej, żeby postawić na zawodnika, który w żaden sposób w wyobrażeniu nie mieści się w ogóle wśród graczy w tej dyscyplinie. Kapitalne dogranie i jeszcze Grant znalazł Shaquilla.
Bał się rzucać, że będzie zablokowany. Shaq był wolny. Już jest 121, 117, 4 punkty przewagi, minuta do końca.
Gdyby był skuteczniejszy w pierwszej części Shaquille O'Neal, w tej chwili już 30 punktów, a w pierwszej tylko 5 miał.
Hardaway boi się Boggsa i znowu dał się ograć.
Już raz tak wchodził.
Nie trafił Boggsa, gdyby to było celne, już byłby bohaterem tego meczu absolutnym. 121, 117. Hardaway sam. Łatwo może rzucać. Nie pilnuje go dobrze, niższy Boggs. Przy rzutach z półdystansu. Znowu ta dwójka. Hardaway nie nadąża. Zmęczony. I przewinienie Grant. Wiedział, musiał przerwać akcję, ale Boggs rzuca dobrze osobisty.
To zapowiedź naszego następnego spotkania za tydzień. San Antonio przeciwko Utah.
Robinson i Karl Malone. Utah gra rewelacyjnie w tym sezonie na wyjazdach. 10 zwycięstw z rzędu mieli i ciekawe, czy uda im się pokonać w Teksasie drużynę Robinsona. Ale patrzmy, 30 sekund do końca, przewinienie Hardawaya. Delikat taktyczne, ale musiał tak zrobić. Nie radzi sobie i jest tym ogromnie zdeprymowany w tym spotkaniu z Boggsem.
Alonzo Mourning. O, zdenerwowany. Wolałby pewnie grać, ale kontuzja kostki nie pozwala na występ w tak ważnym spotkaniu.
Ogromny stres przeżywa Boggs. Czyściuteńko. Ważny teraz będzie drugi rzut. Nie zawodzi. Już 18 punktów w tym spotkaniu. 123, 117. 4 razy bezbłędnie rzucał z osobistych, 7 razy z pola. Royal.
Muszą się śpieszyć zawodnicy Orlando.
Teraz właściwie albo akcja za 3 punkty, albo do Shaqa, żeby z faulem spod kosza. Hardaway za 3.
Tam przyblokowany był jednak.
Przyblokowany był.
Ale dalej Orlando jeszcze raz.
Bowie za 3 i
Z faulem. Będą trzy rzuty w myśl nowych przepisów. W tamtym sezonie jeszcze przy takiej sytuacji byłyby tylko dwa. W tej chwili, jeśli faul jest poza linią rzutów za 3 punkty, są trzy rzuty wolne.
szybko decydował się na tę akcję. Proszę zwrócić uwagę, Bowie, świetny zwód i wpadł na niego Larry Johnson. Ale zrobił kapitalny ten ruch do środka, a później do linii. No i teraz będą ważne.
Proszę zwrócić uwagę, jakie zainteresowanie, skupienie.
Skupienie.
Pierwszy był celny, drugi też i teraz czy trzeci?
Jeszcze zmiana. Powraca Dell Curry za Burrella.
Burrella. Dell Curry może jeszcze będzie okazja, żeby trafić za 3 punkty.
Ja myślę, że to bardziej na rozegranie, bardziej doświadczony w utrzymaniu piłki, tak.
A poza tym przeszkodzić przy rzutach. Jednak jest to dekoncentracja, kiedy na moment musi odejść. No zobaczymy. Bowen.
Wszystkie trzy.
Trafił 3. No, sytuacja się robi
120. 3 punkty przewagi, 7 sekund. Ale piłka dla Charlotte i jeszcze rzuty wolne właśnie Currego, który przed momentem wszedł na boisko.
123 do 120. 3 punkty przewagi i rzuty to bardzo dużo. 7 sekund pozostało do końca. Burrell za Parisia. Jego niesprawność w tych ostatnich sekundach, a tu 127, 121. Dlaczego to było ważne? Na razie ważne jest to, że trafił 4 punkty przewagi, a tam Lenny Wilkens 938 zwycięstw, wyrównał rekord Auerbacha w historii najwięcej w NBA, ale teraz patrzmy 125 do 120.
Ostatnie 5 sekund.
Dennis Scott, sekundy, trafił. Tak jak poprzednio, ale to już było późno. Orlando przegrywa w Charlotte 123 do 125. Ciągle ma największą ilość zwycięstw w NBA 22, ale to już szósta porażka zespołu Shaquille'a O'Neala. Ładny mecz, chociaż z obu stron było sporo strat. Dell Curry, bohater, 28 punktów, 6 razy celnie za 3 punkty w decydujących momentach. Za tydzień, przypomnijmy, będziemy w San Antonio transmitować mecz z Utah Jazz. Dziękujemy i życzymy wszystkiego najlepszego w nowym roku, wielu wrażeń w NBA i grajcie sami w koszykówkę. We love this game. Hey to NBA. Do usłyszenia.
Do usłyszenia.